Witam. Dzisiaj odpaliłem sobie losowo grę na Robloxie. A dzisiaj to nie są żarty, widowcy. Próbuję mnie uciszyć, a mianowicie dostałem bana na Robloxie na jeden dzień za to, że nazwałem kogoś bez ojca, w sensie fatherless po angielsku, za to, że się kampił w bazie. Było to we Flag Warsach, miał być to... Planowałem drugi odcinek z Flag Warsów i planuję oczywiście dalej ten drugi odcinek z Flag Warsów, ponieważ jest duża szansa, że jeśli pogram sobie jeszcze tak przez kilka dni, to będziemy mogli odblokować tego spellbooka, który jest dość, dość mocną, mocną rzeczą. YouTube też uznał moje poprzednie nagranie za, nie wiem czemu, nieodpowiednie dla użytkowników poniżej 18 roku życia. Dobra, co we mnie strzela do skurwego syna? Oczywiście, jak każdy normalny człowiek, próbowałem się odwołać. No bo panie, gdzie to? Takie nagranie, przecież to z przesady, szanujmy się. Jestem pewny, że przez to, że wspomniałem o jednej rzeczy na tym nagraniu, to nie będę teraz mówił o jakiej. I generalnie, no to się nie dziwię, czemu by chcieli może to jednak ograniczyć. No ale z drugiej strony, no to co ja tam takiego powiedziałem? Z tego co wiem, to wszelakie C-wordy starałem się wyciąć. Jest! Zabiłem kogoś. Hu, hu, hu. To mi się podoba. Przecież to jestem twój! <laughs> Kurde, mądra ta drużyna. W każdym razie, ja nie zamierzam się poddać oczywiście, no bo gdzie? Gdzie tu się będę poddawał z YouTube Record Video? Nie ma szans, że się teraz poddam. W każdym razie, szczerze nie lubię tej gry. Śmiałbym ją nazwać najgorszą grą, jaką grałem. Tu, jak widzicie, tu już nie ma emocji, bo mi chuja zależy na tej grze, tak szczerze. Ja już chcę do Flag Warsów. Dzisiaj na pewno poza nagrywkami będę leciał i jak będę blisko odblokowania spellbooka, to możecie być pewni, że zacznę nagrywać wtedy. W sensie jakby będzie nagranie wtedy, jak będę blisko spellbooka w Flag Warsach. Nie lubię tej gry. Co za idioci, co oni robią? Dobra, nie chce mi się w to <laughs> jebać to grę. Dobra, Arsenal. Co to za syf? Nienawidzę tej gry i już pamiętam dlaczego. Flag Warsów też nie lubię, ale to jest specjalna relacja, dobra. To jest miłość przez łzy. Ło!
Czyli gramy jakieś Shotgun Madness definitywnie. Ja nie wiem, jakie to są tryby, ja nie gram w Arsenala, bo to jest śmieciowa gra dla mnie. Dobra, i ja jestem w to chujowy, okej, ale coś jest nie tak, że ja nie mogę w niego <laughs> trafić. Ja Arsenala nigdy nie lubiłem. Zawsze był w Arsenal, jak ja grałem, to mimo, że nawet i wychodziło czasami jakieś gameplaye, to ja nie powiem, że nie. No ale to było za innych czasów, teraz ten laptop to powoli zdycha, jak słychać po wentylatorach, które są takim moim znakiem specjalnym tego kanału, jakby ja sobie zdaję sprawę, że one są wkurwiające, no bo nie każdy lubi słyszeć dźwięk wentylatorów całe nagranie, ale to jest takie piękno, takie wewnętrzne piękno tych nagrań, że to będą takie klasyki tego kanału, właśnie te filmy z wentylatorem. Ja w sensie, ja wiem, które słowa mogły striggerować YouTube'a, nawet po tym, jak powiedziałem, no przejrzyjcie jeszcze raz stary ten film, nie? Ja sobie zdaję dobrze sprawę, jakie to były słowa i będę ich teraz nie używał, bo jakbym już miał tak zbudowany fanbase, to bym se miał wyjebane. No, a to se mówię dalej, nie? Już jest tak, że naprawdę ja mam jednego subskrybenta, który to jest pewnie mój kolega, który pewnie to ogląda. Nie pozdrawiam cię. Czy ja mogę dostać lepszą broń? Dziękuję. Nienawidzę Firework Launchera i każdy, kto go używa, powinien zostać brutalnie... Koniec. Koniec. Nienawidzę tej broni. Oficjalnie utknąłem przy tej broni. Nie mogę nic zrobić i naprawdę mam nadzieję, że osoba, która wymyśliła tą broń, będzie żyła długie, szczęśliwe życie, założy sobie rodzinę, może znajdzie partnera, partnerkę, cokolwiek, ale niech już więcej nie pracuje przy grach. Moje normalne życzenia byłyby gorsze. <laughs> Nie, dostałem to z powrotem. Ja jestem na samym końcu, bo dostałem broń, która jest do wyjebania. Nie mogę nawet nikogo nie uzabić. To jest syf jebany, kurwa. Jest, jest, o mój Boże. Jednak jest dobro na tym świecie. Nie, no znowu taka broń, znowu taka broń. Mogę was zapewnić, że to jest ostatni raz, jak gram w Arsenala na tym kanale. Nie znoszę tej gry. Ale tak nie znoszę, nie znoszę, nie znoszę! Na takim poziomie. Ten film będziecie widzieć pewnie w niedzielę. Albo w sobotę. Wiem, że jestem pewien, że w ten weekend go jeszcze zmontuję, bo już mam wolne, mogę mieć wywalone na wszystko. Ja wiem, że też brak audio z gier Roblox to jest porażka dla wielu, no ale mnie to tak średnio obchodzi. Mam nadzieję, że też wam się podoba intro, bo mój kolega, jak się spytałem, czy jest tuf, to powiedział, że wkurwiająca muzyczka, ja mu napisałem, że o to chodzi. Oczywiście intro wcale nie pochodzi od Minecraft Blow. Chciałem wszystkie te Plotki rozwiać. Nie, dobra, bo mogę za to pozew dostać. Jak widzicie, logo, te intro jest od Minecraft Blow, tylko jest tam w ostatniej sekundzie dosłownie jego nick wymieniony na mój. I pozdrawiam go, pomimo że i tak nie zobaczy tego materiału, to go pozdrawiam. Cudowne intro sprzed 13 lat, 12. Teraz to moje intro. I tak, to co teraz ja robię, to jest najgorszy możliwy błąd, bo odpalam grę, w której bardzo, ale to bardzo lubię wyzywać ludzi, bo mnie denerwują. I ta gra mnie też denerwuje. W Flag Warsach to się na ludzi przekładało. Jakby nie było nienawidzę Flag Warsu, było nienawidzę Progoku Skinwalker 21. Tutaj mam wywalone, że King X Ying Yang, który pewnie gra na kompie więcej wartym niż moje życie, mnie zabija. Tu nie o to chodzi. Tu chodzi o to, że ja po prostu nie znoszę tej gry. Nie cierpię jej, mam ochotę sobie długo żyć, jak w nią gram. To jest tak, że we Flag Warsach mam, o Jezu, jaki z niego C-word, o Jezu, jakiego nienawidzę tego gościa za to, kim jest. A tu mam takie, nienawidzę tej gry. Mogę, ja nie wiem, ja nie wiem. <laughs> Jeszcze mi LOL pisze. Ojej. Pane, jak to się tnie, Mater Dei. Że od dzisiaj mój content będzie prowadzony z prawdziwym perelowskim duchem. Cenzura. Cenzura będzie panowała. Masz wesołych świąt, śmieciu. Jest! O mój Boże, kocham tę grę. W sensie nie, nienawidzę tej gry. O Boże, bombko będę rzucał? Ale się zacina! No właśnie, wszystkie te filmy, co oni robią w tym 4K, te ekipy wszystkie, to ci nie jest potrzebne. Potrzebne jest ci moje gameplaye w 20 klatkach. Ciekawi mnie, ile procent tego kurestwa wytnę. Dalej nie lubię tej gry. Ale różnica jest taka, że ludzie w tej grze są fajni. Gra nie jest. Ludzie są. Flag Warsy to jest dobra gra, ale ludzie są w niej chujowi. Ten unit jest na pewno odjebany, ja to wiem, ale nie mogę tego udowodnić. Jezu, mi walnęło w słuchawce. Jakby ja wiem, że jest CS na Robloxie, ale ta gra na tej mikrofalówce to jest bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł. Dobra, nie da się, nie da się w to grać. Ja, szczerze, ja mógłbym się złościć na tego hakera. Że o matko, jaki on taki, to owaki. Ale ja go po prostu nie lubię, okej?
W sensie gry nie lubię. Go też. O, wow, wow! To musiał być ten nowy update do Arsenala. Nie znoszę tej gry. Mam nadzieję, że ta gra zostanie zbanowana z Robloxa. Jest jeszcze gorsza niż tamta gra o wojnie, w której zrobiłem 2 kile przez 20 minut gadania. Wow, chyba u nas też ktoś się odpalił, albo się spocił mocno, albo założył fembojowe skarpetki i dostał aimbota, to tak działa, by the way. To jest... <laughs> A, ależ po co próbować? Po co próbować pograć? Oboje wiemy, jak to się skończy. Myślę, że mi już starczy tej gry. Ja chciałem powiedzieć, że Arsenal to dalej jest najgorsza gra na Robloxie. Nie grajcie w Arsenal, dzieci, grajcie we Flag Warsy. Subskrybuj. Nie subskrybuj. Nie chcesz. I to się szanuje.